Cześć, siemanko, witajcie w odcinku, w którym otworzymy sobie wymianę, która do nas przyszła. Więc szybciutki odcineczek. Zobaczymy, co tu do nas przyszło. Ładnie zapakowane. No i co tutaj do nas przyszło? Fajny woreczek. Karty bardzo w dobrym stanie. I to co tu jest? Malinowski. Illarramendi, którego niestety już trafiliśmy. Isco. Gueye. Jarmolenko. Perez. Herb Liverpoolu. Lindelof. Theo Hernandez oraz Thorgan Hazard. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 10 kart Crystal do nas przyszło. Więc elegancko. Kolejne karty Crystal. No i mówię, modlę się o to, <laughs> żebyśmy uzbierali tą kolekcję, bo ta kolekcja naprawdę wydaje mi się, że za parę lat może być warta krocie, bo te karty Crystal naprawdę ciężko wpadają i jest ciężko je uzbierać. No zobaczymy. Ciekawe, jak to się zachowa, no bo mówię, no ogólnie ciężko jest z nimi. No, ale ja wam dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, siemaneczko, dajcie znać, czy wy też zbieracie karty Crystal, czy jednak nie jesteście takimi maniakami i sobie odpuściliście. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, siemaneczko, cześć. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę, komentarzu oraz zapraszam was na grupę na Facebooku. Siemaneczko, cześć.